Cześć, jak niesłychanie ważne jest współczucie. Współczucie to ogromna siła, która nas mo- może prowadzić, tak jak tak motywować do działań, które wydawałyby się są skazane na niepowodzenie. A jednak głębokie współczucie jest w stanie przebić tą niemożność. Współczuciem kieruje się Jezus, kiedy widzi wdowę, wdowę, czyli osobę pozbawioną męża. W tamtych czasach już było to wystarczającym, wystarczającym powodem do rozpaczy, do rozpaczy nie tylko emocjonalnej, ale materialnej i także pozbawionej teraz syna, gdyż jest to, Jezus widzi Mary, czyli człowieka, syna tejże wdowy, który jest prowadzony, żeby zostać pogrzebanym. Więc współczucie pcha Jezusa do tego, żeby dotknąć tak beznadziejnego przypadku, jakim jest po prostu martwa osoba. Ale jednocześnie musi przełamać coś, co jest nie tylko religijnie źle widziane, dlatego że nie można było dotykać ciała zmarłego bez zaciągnięcia sobie nieczystości rytualnej, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, no społecznie to też nie było zbytnio dobrze widziane. Możemy sobie dzisiaj wyobrazić, ktoś zatrzymuje pochód z ciałem zmarłego, otwiera trumnę, dotyka ciała. Byśmy się zdziwili co najmniej, a być może byśmy pewnie myśleli, że jest, że ten człowiek zwariował, że nie należy tak robić, że to jest coś dziwnego cokolwiek. Więc w tamtych czasach to było jeszcze gorzej widziane, więc współczucie pcha Jezusa i pomaga mu, można było tak powiedzieć, do pokonania tejże bariery, bariery społecznej, bariery religijnej. I tak dociera do tego ciała jest, zmarłego chłopca, dotyka go i przywraca go do życia, czyli ratuje tą wdowę od ogromnej niepewności, od ogromnej takiej biedy, która ją oczekiwała, a także od pewnie kompletnego takiego poczucia opuszczenia. I dlatego wydaje nam się, że powinniśmy dbać o nasze współczucie, dlatego że wydaje mi się, że tak bezrefleksyjne zupełnie takie wystawianie się na nadmiar jakiejś tam informacji ze świata, bez jakiejś refleksji na ten temat, bez jakby takiego, o co mi chodzi? O to mi chodzi, że możemy poprzez nadmierną właśnie konsumpcję jakby mediów czasami dojść do sytuacji, kiedy stępimy się wewnętrznie, kiedy myślimy sobie, nie, tu nie ma miejsca na współczucie, są wiele gorsze sytuacje, że zostawmy je w spokoju, może nie powinnam się tak przejmować, to nie jest ważne. A jednak trzeba zostawić sobie miejsce. Jezus zostawił sobie to miejsce właśnie na współczucie, właśnie na dokonanie czegoś tak ważnego.
na pokierowanie się nią. Wydaje mi się, że współczucie to ogromna siła, ogromna moc, która może nam pomóc przełamać nasze bariery wewnętrzne. Podziel się ze mną, co ty na ten temat myślisz. Cześć.